No to lecimy, moi drodzy, ze śniadankiem. Chlebek razowy pieczony na maślance. Kupiłam w całości i pokroiłam y, do woreczka, żeby się nie zesechł. Pomidorki pokroiłam z cebulką. Oczywiście już są posypane solą himalajską, różową, jak zwykle, tak. Y, soczek pomarańczowy już jest, o, nalany. Tu jest akurat masełko yy, z takim nożykiem, o. Oj, ten nożyk to już ma uu, chyba z dwadzieścia lat. <laughs> Salami, tak, dzisiaj będzie salami, a więc yy, masełko zaraz pójdzie na chlebuś. Zaraz pokażę. O. O, w takim pojemniczku trzymam masełko, przykrywam zawsze. Uwielbiam masełko, no po prostu uwielbiam. O, mam posmarowany chlebek masełkiem. Yy, może ktoś by powiedział, że nie za wiele tego chlebka, ale, ale po co ja mam się napychać chlebkiem, prawda? O! I takie dwie kanapeczki wrzucam tutaj do talerzyka. O, o, proszę. I będzie śniadanko, chlebek z salami, pomidorki z cebulką, soczek pomarańczowy i miłego dnia życzę wszystkim. Do następnego filmiku. Piszcie mi w komentarzach, co tam u Was słychać, kochani. Pa, pa!